Dzień dobry, witamy serdecznie na konferencji kandydata Prawa i Sprawiedliwości na urząd prezydenta Miasta Stołecznego Warszawy, Tobiasza Bocheńskiego. Konferencja dotyczy struktury Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy, stąd dzisiejsza nazwa Urząd Gordyjski. Zapraszam naszego kandydata Tobiasza Bocheńskiego i kandydatkę na pierwszą wiceprezydent Warszawy Barbarę Sochę.
Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej poświęconej Urzędowi Gordyjskiemu. Szanowni Państwo, często podkreślamy, że Warszawa się rozwija, ale Warszawa nie rozwija się tak, jakby mogła, a spowodowane jest to faktem, że rozwój Warszawy oparty jest na kreatywności, na inicjatywie, na pomysłowości i na pracowitości warszawiaków, na tych, którzy tutaj pracują, tych, którzy prowadzą tutaj biznesy, którzy realizują swoje marzenia i sprawiają, że każdego dnia nasze miasto jest piękniejsze i dynamicznie się rozwijające. Ale niestety Urząd Miasta jest węzłem gordyjskim, który często albo stoi z boku, albo nie pomaga. Szanowni Państwo, tak nie może wyglądać Urząd Miasta stolicy, która jest jedną z najważniejszych stolic europejskich, która jest najważniejszą stolicą Europy Środkowej. To jest gigantyczna, gargantuiczna struktura, w której nie wiadomo, kto za co odpowiada. To jest tysiąc pięćset wydziałów, biur, osób prawnych, jednostek, które często mają te same zadania. Bardzo często w różnych dzielnicach, przy różnych inwestycjach, przy różnych rewitalizacjach, przy różnych zadaniach społecznych zdarzają się sytuacje, że nie wiadomo, który urzędnik za co odpowiada. Mieszkaniec odbija się od okienka do okienka. Nie wiadomo, gdzie zadzwonić, kto jest odpowiedzialny za prowadzenie warszawskich spraw. Szanowni Państwo, mamy prezydenta, mamy wiceprezydentów, mamy osiemnastu burmistrzów i mamy bardzo wielu wiceburmistrzów. Łącznie w Warszawie jest siedemdziesięciu burmistrzów i wiceburmistrzów. Jest to gigantyczna, nieefektywna struktura, która wisi nad miastem. Nie dość, że bardzo dużo kosztuje, to jeszcze jest nieefektywna i źle zarządzana. My składamy deklarację, że nie jesteśmy zwolennikami zwalniania urzędników. W Warszawie pracuje bardzo dużo bardzo kompetentnych, bardzo zdolnych i oddanych miastu ludzi w Urzędzie Miasta i w dzielnicach, którzy sami zdają sobie doskonale sprawę, jak często ich pomysły, ich inicjatywy, ich projekty natrafiają na mur w postaci bezwładności urzędu, braku jasno określonych kompetencji, w ogólnym, generalnym, wielkim administracyjnym chaosie. Zarówno obecna tutaj ze mną Barbara Socha, która jest naszą kandydatką na pierwszą wiceprezydent Warszawy, jak i ja, zarządzaliśmy w moim przypadku urzędami, w przypadku Basi i urzędami, i korporacjami, w których pracowała. Wiemy, jak tworzyć nowoczesną administrację, która jest cyfrowa, która jest sprawna, która wcale nie jest przerośnięta, w której urzędnicy realizują powierzone im misje.
Dlatego składamy deklarację, że naszym celem nie jest zwalnianie warszawskich urzędników, tylko uwolnienie ich potencjału i zatrzymanie nowo zatrudnianych urzędników. Urząd Miasta Stołecznego nie może być przytuliskiem dla polityków Koalicji Obywatelskiej, Lewicy, którzy nie zrobili większej kariery albo gdzieś się nie dostali w jakichś wyborach. My chcemy urzędu apolitycznego, urzędu profesjonalnego, urzędu, który jest w sposób nowoczesny, zorganizowany, w którym wiadomo, kto za co odpowiada. Widzicie Państwo za nami, jak w uproszczeniu, jak w uproszczeniu wygląda struktura, którą zarządza dotychczasowy prezydent. Łącznie tysiąc pięćset osiemdziesiąt jednostek organizacyjnych, czterdzieści biur i czterysta dwadzieścia sześć wydziałów, zespołów, stanowisk jednoosobowych, wieloosobowych. Te same zadania powielane przez burmistrzów. W dzielnicach są te same wydziały zieleni, jak na poziomie ogólnowarszawskim. Nikt nie wie, za co odpowiada. Zdarzają się sytuacje, kiedy są rewitalizowane parki i sami urzędnicy nie umieją określić, czy za coś odpowiada dzielnica, czy za coś odpowiada zieleń, czy za coś odpowiada któryś z wiceprezydentów. To jest absolutny chaos. I wyobraźcie sobie Państwo, ile każdego dnia nas, warszawiaków, kosztuje ta struktura. A kosztuje podwójnie. Z jednego, z pierwszego powodu, bo jest tak nieprawdopodobnie rozrośnięta, i z drugiego powodu, jak wiele jest błędów, zaniedbań, jak często dokumenty po urzędzie krążą, jak to jest nieefektywne. I to jest ten ciężar, który trzeba zreformować, żeby był urzędem nowoczesnym, dwudziestopierwszowiecznym, sprawnym. Jednocześnie, szanowni państwo, zobaczcie, prezydent ma tak wiele wydziałów, a tutaj jeszcze dodatkowo ma pełnomocników, których powołuje. Bo istnieje taki trend, zapraszam cię, Basiu, tutaj z drugiej strony, istnieje taki trend, w którym pan prezydent często ogłasza konferencję i mówi, że powołał pełnomocnika do czegoś i ten problem ma być magicznie rozwiązany tylko i wyłącznie dlatego, że został powołany taki pełnomocnik. Ale prawdziwe zarządzanie miastem, realne działania polegają nie na tym, że się tworzy pełnomocników, którzy powielają kompetencje tych urzędników, którzy są tam zatrudnieni, tych wiceprezydentów, tylko prawdziwe zarządzanie polega na rozwiązywaniu problemów warszawiaków. Dlatego ja deklaruję w szczególności, że ci pełnomocnicy, bardzo wielu spośród nich ma wynagrodzenia płacone z Urzędu Miasta, tak samo jak dyrektorzy i wiceprezydenci, którzy się tym samym zajmują. Że nie będzie tak wielu pełnomocników, że nie będzie tego rodzaju fasadowego zarządzania Warszawą. I przyjrzyjmy się, kogo my tutaj mamy. Pełnomocnik do spraw Wisły. No nie będzie go, niech sobie płynie. Dziękujemy mu bardzo. Pełnomocnik do spraw rozwoju infrastruktury kolejowej. Myślę, że któryś z wiceprezydentów poradzi sobie z tym zadaniem. Pełnomocnik do spraw koordynacji inwestycji i remontów w pasie drogowym. No drodzy warszawiacy, wszyscy jesteśmy mu tak niezmiernie wdzięczni za jego ciężką, wysiloną pracę nad to, żeby remonty nie były chaotyczne w Warszawie. Niepotrzebny. Pełnomocnik do spraw organizacji wyborów i referendów w Warszawie. Może nie będę go dzisiaj rzucał, bo przed nami wybory, to Warto, żeby został. Może naprawdę włoży wielki wysiłek w, w tę sprawę. Pełnomocnik do spraw strategii rozwoju miasta. Czym się zajmuje prezydent? Prezydent chyba powinien mieć jakąś strategię, jak zarządza. Niepotrzebny. Do spraw ochrony informacji niejawnych. Ustawowy, ważne, żeby był. Pełnomocniczka do spraw kobiet, pełnomocnik do spraw równego traktowania. Rozumiem, że zajmują się podobnymi sprawami. U nas będzie się tym zajmowała Barbara Socha jako pierwsza wiceprezydent, ale z szacunku nie będziemy rzucać, chociaż wydaje się, że zajmują się chyba tymi samymi sprawami. Pełnomocnik do spraw komunikacji rowerowej. Rozumiem, że prezydent, który się zajmuje infrastrukturą, nie jest w stanie podołać temu wyzwaniu jak budowanie ścieżek rowerowych. Pełnomocnik do spraw nowego centrum Warszawy. Faktycznie, bo brakuje nam wiceprezydentów i dyrektorów. Pełnomocnik do spraw ryzyka. To jest ważna sprawa, tylko że powiela, powiela uprawnienia innego pełnomocnika, którego zaraz tutaj w tym gąszczu znajdziemy. Pełnomocnik do spraw wspierania i koordynowania inicjatyw spółdzielni i wspólnot mieszkaniowych. Z tego co wiem, wspólnoty mieszkaniowe nie rozmawiały z prezydentem od dawna i bardzo narzekają na brak współpracy. Dziękujemy mu bardzo. Pełnomocnik do spraw zarządzania światowym dziedzictwem UNESCO. Nie jest dopisane, czy w Warszawie, czy po prostu do spraw zarządzania na całym świecie. Dziękujemy bardzo. Pełnomocnik do spraw dostępności zostaje. To jest bardzo ważna sprawa. Zostawiamy go, dlatego że sprawy osób niepełnosprawnych, osób, y, które są we wrażliwszej sytuacji społecznej, potrzebują, żeby ktoś się nimi zajmował, a wiemy, że w przypadku prezydenta Trzaskowskiego to nie jest jego oczko w głowie, więc kiedy wejdziemy do urzędu, zostawimy go, bo jest bardzo wiele w tych sprawach do zrobienia. Pełnomocnik do spraw etyki i polityki antykorupcyjnej. No, nasz urząd będzie w całości pozbawiony korupcji, nie będzie problemów ze śmieciami, z osobami ściganymi przez C B A, więc nie będzie potrzebny. Pełnomocnik do spraw rewitalizacji. Był wcześniej pełnomocnik do spraw strategii miasta. Strategia miasta to nie jest rewitalizacja, to potrzeba specjalnego pełnomocnika, który musi mieć dodatkowe wynagrodzenie. Nie ma takiej potrzeby. Pełnomocnik do spraw obszaru reprezentacyjnego i produkcji filmowych. Bardzo cenne, ale myślę, że ktoś w urzędzie sobie z tym poradzi. Pełnomocnik do spraw współpracy z organizacjami pozarządowymi. Wydaje się, że naprawdę w Urzędzie Miasta znajdzie się ktoś, kto świetnie zajmie się trzecim sektorem, N G O-sami, stowarzyszeniami, fundacjami. Niepotrzebny. Pełnomocnik do spraw partnerstwa publiczno-prywatnego. A wiecie Państwo, jak wiele wspaniałych inicjatyw publiczno-prywatnych pan prezydent Trzaskowski zrealizował w swojej obecnej kadencji. Trzeba to prześledzić. Myślę, że ten pełnomocnik ma bardzo dużo osiągnięć. Mamy pełnomocnika do, do praw uczniowskich, Warszawski Rzecznik Praw Uczniowskich. Zostawimy go. To jest ważne, żeby uczniów uczyć demokracji lokalnej, samorządu. Szanowni Państwo, to tak nie może wyglądać. To nie może być tak, że miasto nie ma gospodarza na pełen etat. To nie może być tak, że ktoś powołuje sobie pełnomocników, dyrektorów, wicedyrektorów, wiceprezydentów, naprawdę dziesiątki różnego rodzaju stanowisk, które nie służą niczemu i są nieefektywne. Urząd musi być sprawny, musi być nowoczesny i przede wszystkim musi być otwarty na warszawiaków. I my taką reformę będziemy przeprowadzać po to, żeby sprostał wyzwaniom Warszawy przyszłości, która, mamy nadzieję, będzie świetlana. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, nasz przepis na sprawny urząd, nie urząd gordyjski, jest bardzo prosty. Najwyższy czas, żeby w warszawskim urzędzie wprowadzić nowoczesne metody zarządzania i nowoczesne instrumenty cyfrowe, elektroniczne. Szanowni Państwo, ja ze swojego doświadczenia korporacyjnego, a pracowałam w branży informatycznej przez wiele, wiele lat, pamiętam, że coś takiego jak elektroniczny obieg dokumentów to było modne dwadzieścia dwadzieścia pięć lat temu. Do dzisiaj w warszawskim urzędzie tego nie ma. Do dzisiaj urzędnicy jeżdżą z wózkami, z teczkami dokumentów. Najwyższy czas, żeby to zmienić. Warszawa zasługuje na nowoczesny urząd, taki jaki powinien być w stolicy i w każdej innej gminie w dwudziestym pierwszym wieku. Głos na Tobiasza Bocheńskiego to jest głos na nowoczesny urząd i sprawne zarządzanie w mieście. Dziękuję.